Cześć, Agnieszka.
Słuchaj, Mateusz, skoro już się tak spontanicznie spotkaliśmy, to może opowiemy naszym sąsiadom o najbliższych wyborach.
Dajesz!
Drogie sąsiadki, drodzy sąsiedzi, 24 marca są wybory do Rad Dzielnic. To państwo będą decydować, kto będzie dbał o nasze chodniki i nasze ulice.
To też od Was zależy, jaki będzie budżet. Im więcej osób pójdzie na wybory, tym będzie większy.
To powiedz jeszcze, Mateusz, po co jest ta Rada Dzielnicy?
To jednostka pomocnicza naszego miasta. W założeniach ma rozwiązywać problemy najbliżej mieszkańców, przyjmować ich skargi i wnioski.
Czyli działać tu i teraz.
Tak, właśnie.
W takim razie chodźmy na wybory. 24 marca.
Od 7 do 21.
Agnieszka Labenz, Przymorze Małe.
Mateusz Janota, Przymorze Wielkie. Zapraszamy na wybory!
Zapraszamy na wybory.